This thing is attached to Mia's soul. We're gonna have to kill her.
What can I do to stop it? How can I help you? You're all going to die.
To miejsce, w którym się znajdujemy, to kiedyś przysiółek Wojciechowa, Błotnik, w którym każda wioska miała swój cmentarz komunalny. Wojciechowo i Błotnik miało tutaj właśnie swój cmentarz. Jest tu najstarsza mogiła, 1716 rok, byłego właściciela dóbr dookoła Zawada, Wojciechowo, Błotnik, Działosza. Wiele jeszcze też i innych pomników bardzo ciekawych. Teren był zarośnięty, zakrzaczony. Od roku czasu robimy porządek tutaj na tym terenie jako grupa Przywrócić Pamięć Nekropoliom Towarzystwa Miłośników Sycowa. Praca jest jeszcze dopiero w połowie. No to znalezione było ostatnio.
Aha.
Ale to jest za mały do tego krzyża.
Cześć panowie. Cześć. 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 Nie ściągaj. Cześć. O królu złoty. Łysy, przymierzyłeś się już? Wejdziesz tam?
Za płytko.
Dzień dobry, miłym panu. Co wy się tak modlicie nad tym, panie Szymonie?
Co?
Panie Szymonie, gdzie my dziś jesteśmy?
Ty gaś ten sprzęt i właśnie.
Ja?
No, czekaliśmy na ciebie.
Ale jestem za grubiutki.
Akurat szelki masz, to ci szkolinkę poczepimy.
<laughs> To jeszcze głębiej jest?
Nie będziesz miał odwagi, to ktoś cię popchnie.
Jaki plan, panie ordynatorze?
Plan jest taki, że zaraz będziemy wchodzić do tej studni.
O kurde.
Ale musimy ciągnąć zapałki. I dlaczego myślę, że Łysy wyciągnie najkrótszy?
Ja nie ciągnę. Ale widać łysego uśmiech na twarzy.
Nie, bo on już teraz plan, obiera plan. Liczy szczeble liczy teraz.
Czy głową do dołu, czy głową do góry, ale głową do dołu będzie wygodniej.
Wyciąg drabinę, ja zaskakuję.
<laughs>
<laughs>
Co mówi, że pompa już wam nie ciągnie?
Nie, już nie, nie tam. Jest za płytko, jest smog
Za mało.
No, no, no.
tego.
A on do połowy pusty nie może być, nie?
Nie, nie, nie. Musi być cały zanurzony, żeby ciągnął.
Piękne stare drzewo.
Dobrze idzie. Dobrze idzie? No. To ty masz rękawiczki, to tobie lepiej wyszło.
Co idziemy zobaczyć?
Się nie interesuj, bo kociej mordy dostanie. Bo ja ci powiem tak.
Pod tą brzozą.
Cmentarz ogólnie tutaj już cmentarza nie ma. Tu nie było. Cmentarz się kończył, jak jest ta duża płyta tam, tak szedł płot, nie? Więc jeżeli na cmentarzu, no to musi być gdzieś w obrębie tamtym, a jeżeli kurwa przy cmentarzu, no to też może być tutaj, no to jest, wiesz.
O, Darek już wiaderko znalazł, w którym dziurę kopali.
To wyprostuję.
Witam, bo on zbiera takie.
<laughs> Ty, a to nie jest słupek tego cmentarza?
Ale miejsce klimat. To jest graniczny jakby chyba, co?
Zajebiste. Gdzie? Betonówka ulana.
Widzisz, uzbrojony tam.
Nie, to jest ogrodzeniówka, co ty, Darek? No pewnie.
A może... A, faktycznie.
To jest ogrodzeniówka. Jeszcze chyba na drucie giba.
Tak.
Idziemy?
Co?
Idziemy? Będziemy wykrywacza, przejdziemy się tam, po obrzeżek?
No to wyjdźcie, zobaczcie.
Chyba że chcecie ramy sypnąć.
O.
Chyba że ramę chcecie.
Nie, pytanie...
A wy wiecie, jak z ramą iść? Darek jeszcze może wie.
Nie, coś ty! Ja nigdy w życiu takiego w ręku.
Nie? Jeden z jednej strony, drugi z drugiej.
Ale z furą przyjechał, ja pierdolę. Musi być jakiś bogaty, jak na paliwo ma.
Szymon.
<laughs> Nie wiem, czy tam się łopaty nie połamią.
Nie.
Też?
Dość do siebie. Nie, on musi stać.
No.
Chodzi o to, że podsypać.
To podsypuj tam. Albo coś pod spód wsadzić jeszcze. Mamy tu coś takiego?
Nie, już. Dobra, no to jest część pomnika chyba. Dobra, i teraz wyprostować go tylko.
A on nie spadł może?
Nie, bo to jest to. To musi iść tu.
No. Aha, to jest płyta nagrobna ta górna.
I tu można będzie...
No, naklejana była.
Tak, tak, i to widać, jak była klejona tak zwaną metodą oszczędnościową.
O, 3, 6 punktów starczy.
No.
Dziękuję. Następny.
To jest wzór tak zwany na skałce, tylko że jak na razie tutaj nie widzę, kto to robił.
A gdzie wybijali inicjały?
Zazwyczaj na boku, ale to może być tu gdzieś, na tym.
No. Czekaj, to z tej strony może już zakopać trochę.
Czy on będzie stabilny? Tak, będzie stabilny.
Znajdzie, bo jest ciężki.
I będziemy musieli go wrzucić tutaj.
No, ale na linach chyba, nie?
Jezu.
<laughs> Wiesz co, chodź zobaczymy może co tutaj jest pod tym, co mówię, wiesz? Bo czasami leżą drugi nagrobek może leżeć. <laughs> Hahaha, mówiłem? Patrz.
No to trzeba tego.
Płyta jest, mówiłem.
Grabie i wygrabiać. Nie, wygrabiać, bo to trzeba będzie ten. To są marblidy.
Pozbierać.
No.
Pozłacany, elegancki, patrz.
Marblit.
No a tutaj to już trzeba kleić, to widzisz, do kupy, chociaż popękany jest tak do dupy.
Jak wstawimy go tutaj, to weźmiesz grabie.
Bo, czekaj, tam jest stawka chyba na niego, nie?
Tak, tak, bo to jest do tego.
No.
Już jeden przykleiłem, właściwie dwa.
Sztukmistrz się bawił.
<clears throat> Też oszczędnościowo.
Trzeba gdzieś to odkładać, wiesz?
A twarzą w tamtą stronę, tak?
Tak. To jest dupa.
Tam masz jeszcze krótkie małe.
A dobra, spód to jest to?
Tam masz jeszcze małe krótkie pod tym, widziałem, wiesz? Idę. Fajnie, chłopaki. Dobrze wam idzie.
To jest... Kto to robi?
Jest?
Jest, na tyłu. Tu.
Tutaj masz.
Pokaż. No, to szczotką.
Co tam pisze Hoffman?
Nie, motylek jest.
Jakieś takie...
Motylek, kwiatuszek chyba.
Kwiatuszki to są tu róże. Czyli kobieta.
Nie, tu też jest motylek i kwiatek jest.
W tą stronę go może przekręcimy go jakoś tak, o.
A w którą stronę chcesz to kłaść?
Nie, bo musimy go położyć.
Dobra, ja chwyciłem, ja mam.
No jest. Raz, kładziemy. Opieramy na narożniku.
No, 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 no. Się rozeszła ta zaprawa, nie?
Tak.
Podeprzeć trzeba będzie chyba go, co?
Nie.
No, graba już wychodzi. Widzisz? Już tam masz szklaki. Wyciągnij te szklaki.
Więc pod tym pomnikiem najstarszym w środku jest herb. I myśmy cholera w momencie jak kładliśmy to, dopiero w ostatniej chwili zobaczyliśmy, że herb jest.
To dopiero założyliście. Ja, pod tym największym tamtym dużym.
Tak, ale jest to herb tych Gliwiców.
To rodowy tego. Ale rodowy, tamten z tego nagrobka.
Tak. No.
O, ty, garnek. Nie, doniczka.
Dobra, dzięki.
Gdzie dałeś? Daj. Takie drobnice też musisz, widzisz?
Ja wiem.
No i zajebiście. Łysy minął się z powołaniem. Został prawdziwym poszukiwaczem. <laughs> Jedną cmentarną. Marcinku, co tam masz? O, hetmanek, ale złoto.
Panie Edmundzie?
Ty, a sprawdź, czy to nie jest z tego. Nie, bo to jest pułk. Dobra, to nie, to nie. To jest pułk.
To na płycie mogło być chyba tutaj, nie?
Tak, jakiś familijny.
No, nie wydaje mi się. Nie, Dareczku, tak nie będzie. To może być z któregoś innego.
Hetmanek.
Hetmanek. Machnicki hetmanek.
Familien Machniecki. Coś pięknego, no.
A to nie będzie ta z tamtego?
Dobra. Dzień dobry Państwu, kochani moi, nagrywam do Was ze studni na cmentarzu. Pozdrawiam.
Jest echo?
Jest, dawaj mnie tam. A w ogóle sprawdź wykrywaczem tamto, co już ci dałem. Bo tam był ten sygnał kolorowy.
Wiesz, teraz nie mam.
Cmentarz komunalny, przedwojenny z Błotnika, osady Błotnik i Wojciechowa. Najstarsza mogiła, 1716 rok. Właściciela Wojciechowa, Zawady, Działoszy, Błotnika i prawdopodobnie Milicza również. Mogiła, znaczy nagrobek wielkości 2,05 na szerokość metra i grubości 20 cm. Stoi na postumencie, w tej chwili tłumaczenie już jest dokonane i w najbliższym czasie będzie tabliczka i po polsku, i po niemiecku, co tam jest napisane na tej płycie.
A Harold siedzi w studni.
Tak?
No mówi, że mu tam dobrze.
No to dobra, to nawet go nie wyciągajcie.
Mówiłem mu, że go możemy przykryć.
Krawędzie lecę.
Jak on mi zabrał, to też mam ciągnąć.
Bóg zapłać. <laughs>
Czekaj, czekaj, bo ci rurka spadnie na głowę zaraz.
Kurwa, rurko mnie zabiją!
Sam se robisz.
Sam sobie rodzisz, bo uważaj na głowę teraz.
Zabiją mnie rurko!
Co tam, Harold, fajkę ci podać?
W pokoju.
On tam palarnię ma.
Chcę go podważyć, żeby go chociaż obrócić, ale on się zassał, wiesz co jest?
No ale jeśli to nie jest od swagrów, to bym tak nie podważał, wiesz?
A to co ty mi za dziadostwo dajesz?
Albo do wiaderka.
Chcesz drabinę?
Albo do wiadra, no.
Do wiaderka go daj.
I na łeb mi spadnie, dawaj go. Nie no, pod tym pniakiem tak się zaczęło robić, to co ci mówiłem, nie?
No ale to może być wszystko, to lepiej z fajką tam nie.
Wiesz co, ja bym jeszcze może wybrał tę ziemię, co?
No ale mi czwórka jest głęboka, to jest, wiesz, to by coś miał być takiego oględzi.
Ale słupek, to Marcinek, mówię ci, tu pod drzewem jest słupek tutaj ogrodzeniowy, nie?
No ale ja tego Jezusa znalazłem tak jak twój Ford stoi trochę 1,5 metra w stronę cmentarza.
Tam kawałek dalej.
Tam leżą.
Pomachaj ostatni raz. Panowie, szykować włas. Kolorowe, a nie metalowe.
No. Tam masz po ten szczebelek, była ten, ziemia jeszcze, nie?
To co, chcesz sito?
Sito mi daj i wiaderko mi daj. I daj mi ten, Marcinek, daj wiaderko.
Różowo. Ja... Wiadro? Nie.
No i mamy pierwszego fanta ze studni. Dasz sobie radę?
Spróbuję, no.
No.
Pierwszy fancior. Pierwszy większy fan.
Kurwa, fanty to chyba będzie
Ale na samym dole, czy tylko w jednym miejscu?
Tu w jednym miejscu.
Może ona jest podłożona pod tym, czy nie? Ja patrzę ci na ręce, nie? Teraz zoomowałem. Widzę te pierścionki. <laughs>
<laughs> Marcinek, same gwoździe! A pierścionkami się podzielimy po wszystkim.
O, siedzisz tam jak żaba, kurwa. Ja bym ci dał zaraz ten szpikulec, to sprawdzisz, ile jeszcze kręgów tam jest, no bo ty już masz pół kręga więcej niż ja byłem wtedy.
Cmentarna brama jest już dawno zamknięta, a tu portmonetka. I Darunia coś zarobił dzisiaj. Albo nie, to jakieś babinki pewnie co szła dać na mszę za Marcinka.
No i co?
Bardzo ładnie. Na mszę za Marcinka poszedłem.
Miało być na kartofle i nie będzie.
Nie będzie na kartofle. Babcia nie będzie jadła tej niedzieli. Ciekawe ile tam jest. Dawaj, syp to, szybko, póki mam jeszcze kamerę.
Kurde, zobacz.
O panie! Może srebrny Piłsudski chociaż. O, mówiłem, patrz. Co to jest?
Nie, toż to jest.
No bo...
Mickiewicz.
Pierwszy w życiu depozyt znalazłem.
Piękny depo.
No widzisz, kurwa.
Piękne depo.
To gratuluję.
To Mickiewicz jest, kurwa, nie znasz się. A ta Deutsches Mark?
To nie jest Mickiewicz, tylko Kościuszko.
O,
Kościuszko.
Jak już, co
Kościuszko, mówiłem.
No to, ale mówiłem
ty?
A mówiłem Kopernik,
Kościuszko.
Co wy kurwa?
dobra, chowaj babci, oddamy.
Co wy kurwa, nie.
Dobra.
Zobacz, czy dowód nie był.
No ale stary, no.
Zobacz, czy kenkarty nie było.
Ale to jest bardzo ładny strzał. Nieważne, że PRL, ale bardzo fajny.
Gratuluję, Darku. Darku, niech moc będzie z tobą. O, idzie królewicz. I co? Jest, znalazł. Ty słyszałeś, on za tobą sygnały kopał, a to nie może być, prawda. Coś nakopał.
No, to niech se kopie, ale to znalazł. Nie ma nic. Tam dalej to nie ma nic.
Ale
Jedno sreberko znalazłem, 5 zł z PRL-u.
Ale
Nie, to aluminium.
Kaczka.
Kocz.
chyba Krajson, to się pokrótce.
No. Kaczucha.
Wiesz, kaczuchę znalazł.
Krajcorek.
Ale ładny stan, patrz.
No bo w lesie.
Trójka?
No, trójkę.
Ja ostatnio za pierwszym strzałem wszedłem, pierwszy sygnał silver grosz, ale w jakimś stanie zajebistym. A drugi sygnał pół marki srebrnej, nie?
Oświata.
Dwa sreberka.
A tutaj co było? Tu była ta kaplica? Czyli co?
Znaczy może nie ale jak nie było
Tu by była kaplica, a tam by była dzwonnica.
Tu może było.
kaplicy. Tu nie było kaplicy.
On
A nie było kaplicy?
Tu nie było kaplicy, nie.
mówi, że może była.
To była dzwonnica i pod spodem były tragi, takie rzeczy, nie? Też dzwonnicę mamy w koło lip. Była aleja wzdłuż i później w czterech kierunkach była aleja lipowa i na środku, gdzie ona się schodziła, była dzwonnica drewniana.
No.
Też drewniana z wejściem i obok stała studnia.
Powiem ci tylko tyle, że tam się zaczęło robić coraz gorzej. Ruszyłem tym pniakiem, tam jest taki łodur.
Jak pierwsze wrażenie?
Wspaniale, powiem ci, ja bym z chęcią tam został na wieki.
We're all going to die.